Błoński, ta, co nie zginęła. Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, słuchani armat huk, stoimy na wprost siebie. Ja, wróg twój, ty mój wróg. Las płacze, ziemia płacze, świat cały w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja i ty. Zaledwie wczesnym rankiem armaty zaczną grać, ty świstem kul morderczym o sobie dajesz znać. Na nasze niskie szańce szrapnelem rzucasz grad i wołasz mnie, i mówisz: to ja, twój brat, twój brat. Las płacze, ziemia płacze, w pożarach stoi świat, a ty wciąż do mnie mówisz: to ja, twój brat, twój brat. O nie myśl o mnie, bracie, w śmiertelny idąc bój. I w ogniu moich strzałów jak rycerz mężnie stój. A gdy mnie z dala ujrzysz, od razu bierz na cel i do polskiego serca moskiewską kulą strzel! Bo wciąż na jawie widzę i co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, wyrośnie z naszej krwi.